Odbieramy dzisiaj ulicę Żniwną. To jest bardzo istotna ulica na osiedlu Pomian, taka, która obsłuży, pomoże nie tylko w dojeździe do domów mieszkańcom samej tej ulicy, ale też sąsiadom z kilku ulic prostopadle położonych. Dzisiaj trzysta, przeszło trzysta metrów tej ulicy już jest, gdy chodzi o inwestycje, zakończona, także chodniki, a co też istotne, wszystkie sieci kanalizacyjne są o takim przekroju, że będą mogły w najbliższej przyszłości być podłączone, gdy chodzi o odbiór z innych ulic. W bliskiej przyszłości, to znaczy w następnym budżecie na rok już dwa tysiące dziesiąty, zamierzamy kontynuować budowę ulic na tym osiedlu, a konkretnie planujemy już pieniądze na projekt ulicy Sybiraków. To by znów pokazało, że pewne osiowe ulice na osiedlu Pomian, w tej części osiedli Pomian będą systematycznie wykonywane. To jest, myślę, istotna informacja nie tylko dla samych mieszkańców znów ulicy Sybiraków, ale także dla sąsiadów, którzy będą powolutku dołączać się do korzystania z tej ulicy.
Koszt inwestycji budowy ulicy Żniwnej milion, około miliona czterysta tysięcy, milion, dokładnie milion trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy złotych. Czas realizacji dosyć krótki był, w tym roku rozpoczęliśmy i do trzydziestego września był termin zakończenia. Wykonawca utrzymał termin umowny. Zakres to przede wszystkim budowa tu kanalizacji deszczowej. Jest ułożona taka kanalizacja o takiej średnicy, ta kanalizacja deszczowa, że pozwoli ona w przyszłości na podłączenie się sąsiednich uliczek do tej kanalizacji i budowę następnych uliczek przylegających do tej ulicy.
Także w dzisiejszym dniu odbieraliśmy fragmenty chodników na ulicy choćby Kolberga czy Chętnika. To są takie może nieduże fragmenty, ale one bez wątpienia ułatwią życie mieszkańcom bloków na tych ulicach.